Witajcie kochani, odkrywca Maykel Was wita serdecznie. Moi drodzy, dzisiaj specjalny odcinek. Specjalny odcinek. Może najpierw się pochwalę. Tu znajdują się butelki w dużej ilości kaucyjne. W tym czarnym są butelki niekaucyjne. Tutaj jest pełna torba puszek niekaucyjnych i niepełna torba puszek kaucyjnych, ale zaraz jadę w teren, więc pewnie jeszcze coś się znajdzie. Jutro też zamierzam pojechać, więc myślę, że coś się uzbiera, więc będzie tego na pewno więcej. Tak sobie myślę, że tak właśnie będzie. Taki jest plan generalnie, nie? Ale moi drodzy, zobaczcie, co tutaj jest. Tu się szykuje paczka. Paczka, którą przygotowuję dla Jacka Recyklera z Kwidzynia, dokładnie mówiąc. <laughs> I w tej paczce zamieszczę kilka rzeczy oczywiście dla Jacka do bunkru. <laughs> Natomiast wysyłam mu jedną bardzo ważną rzecz. Coś, co będzie praktyczne, coś, co jest solidne i coś, co mu się przyda w jego codziennych działaniach. Więc po pierwsze zachęcam, jeżeli ktoś jeszcze nie obserwuje Jacka Recyklera, link do jego kanału znajdziecie w opisie. I moi drodzy, zasubskrybujcie, zalajkujcie. Jacek robi naprawdę doskonałe filmy, ma mega poczucie humoru, robi bardzo fajną robotę. To jest nasz przewodniczący Żuli, a my jesteśmy wielkie Żuli. Każdy z nas, kto zbiera, to jest w wielkim prezydium Żuli, więc Jacku, tutaj dla Ciebie są fanciki i jedna ważna rzecz jest. I teraz, moi drodzy, konkurs. Ogłaszam konkurs. Rozwiązanie tego konkursu będzie w filmiku, który Jacek nagra z otwarcia tej paczki. Wyciągnie z niej wszystkie elementy, natomiast będzie tam oddzielnie zapakowany element, rzecz, która będzie mu niezbędna w jego codziennej pracy zbieracza, recyklatora. Więc jeżeli pierwsza osoba, która zgadnie, co to będzie, otrzyma dokładnie taką samą rzecz. Także, tak jak mówię, rozwiązanie konkursu będzie, kiedy Jacek nagra film z otwarcia tej paczki i będziecie mogli zobaczyć fanty, jakie dostał, a przede wszystkim oddzielnie zapakowane w kopertę foliową, żeby było jasne, o co chodzi. I pierwsza osoba, która zgadnie, co to jest, ode mnie otrzyma dokładnie taką samą rzecz. Także ciekawi? Ja jestem mega ciekawy, kto zgadnie, po pierwsze. Po drugie, jestem mega ciekawy reakcji Jacka. No i jeszcze raz powtarzam. Zaglądnijcie na kanał Jacka, oglądajcie, naprawdę mega poczucie humoru, jest świetny gość i polecam jego filmy. Pozdrawiam Cię serdecznie, Jacku. No i co? No to życzę Wam, moi drodzy, spokojnego wieczoru. Jutro też jest dzień. Jutro mam nadzieję, że w terenie znajdzie się dużo pączków, tłustych pączków, takich mega tłustych, że będę miał cały wór tych tłustych pączków. Wam życzę również, nie obżerajcie się za bardzo, ale zbierajcie, zbierajcie pączusie, oddawajcie pączusie, bo za to będzie na pewno coś fajnego. Moi drodzy, ja się z wami póki co żegnam, życzę wam miłego wieczoru i co? No, niech zabawa trwa. Oczekuję w komentarzach informacje, co ciekawego spakowałem tutaj do wysyłki Jackowi, co będzie mu przydatne w jego codziennej pracy. Także ciekaw jestem, kto obserwuje Jacka i kto mniej więcej wie i może zgadnie właśnie, co ciekawego mu tam wysyłam. Moi drodzy, na razie trzymajcie się. Kto nie zasubskrybował jeszcze mojego kanału, to bardzo Was proszę dla rozszerzenia, dla wsparcia mojego kanału. Bardzo Was proszę o subskrypcję, o lajka, zostawcie komentarze. Oczywiście zgadujcie, <clears throat> wszystkie chwyty dozwolone. Proszę tylko nie obrażajcie nikogo, nie hejtujcie, bo nasza reakcja oczywiście również ze śmiechem będzie, bo na nas to oczywiście nie działa. Nie działa na nas hejt, nie działa na nas to wszystko, także mamy to w głębokim poważaniu. Jak to Jacek mówi, tam gdzie plecy się kończą, <laughs> to tam to mamy właśnie. Mam nadzieję, że będzie przyjemnie. Trzymajcie się, kochani. Na razie pozdrawiam Was serdecznie. I tak, kochani, gotowa paczka przygotowana do wysyłki. Zaraz idzie do paczkomatu.
i trafi do Jacusia. Ja tylko przypominam, pierwsza prawidłowa odpowiedź zamieszczona na moim kanale w komentarzu będzie wynagrodzona tym samym, co otrzyma Jacek, tą jedną rzeczą, która jest spakowana w foliowej kopercie. Także trzymam za Was kciuki. Mam nadzieję, że domyślicie się, zgadniecie. Podpowiedzi niestety nie <laughs> będzie. Byłoby to zbyt proste. Na razie.